Prezydent Karol Nawrocki zawetował nowelizację ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy. Decyzja wywołała falę krytyki, bo w praktyce uderza w setki tysięcy Ukraińców żyjących i pracujących w Polsce, a także w polskich pracodawców. Nowe przepisy miały przedłużyć ochronę czasową do marca 2026 roku i uregulować wypłatę świadczenia 800+ dla uczących się nastolatków. Weto oznacza, że obecne zasady pobytu wygasną już we wrześniu przyszłego roku. Ekspertka Konfederacji Lewiatan, Nadia Winiarska, podkreśla, że decyzja prezydenta rodzi niepewność i stoi w sprzeczności z polityką Unii Europejskiej, która już zagwarantowała Ukraińcom dłuższą ochronę. Brak stabilnych ram prawnych może pozbawić ich prawa do pracy, a to bezpośrednio uderzy w polską gospodarkę. Ukraińcy stanowią dziś ponad 65% wszystkich legalnie zatrudnionych cudzoziemców w Polsce, a aż 80% z nich jest aktywnych zawodowo. To jeden z najwyższych wskaźników wśród uchodźców wojennych na świecie. Pracodawcy ostrzegają, że brak kontynuacji przepisów pogłębi problem braku rąk do pracy, szczególnie w kluczowych branżach, które od lat borykają się z niedoborami kadrowymi. Prezydent Nawrocki tłumaczy swoje weto koniecznością zmian w podejściu do pomocy, a w zamian zapowiada własny projekt ustawy. Ma on zawierać m.in. wydłużenie procesu nadawania obywatelstwa, ostrzejsze kary za nielegalne przekroczenie granicy oraz zapis o zakazie propagowania symboliki banderowskiej. Eksperci nie mają wątpliwości. Prezydenckie weto uderza przede wszystkim w uchodźców i polskich pracodawców, a skutki tej decyzji mogą odczuć całe sektory gospodarki.